No przejeżdżałem, słuchajcie, sobie miastem i zobaczyłem ten neon na Białostockim Ośrodku Kultury. pięćdziesiąt lat ee, Białostockiego Ośrodka Kultury. No i tak się zastanowiłem, kolega mi tu mówi, że to w sumie fajne, że pięćdziesiąt lat tradycji, przetrwali komunę, stalinizm, przetrwali wolną Polskę i dalej istnieją. Ale powiem wam tak, w dziewięćdziesiątym szóstym roku pamiętam, czyli to było ile lat temu? Yy, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu? Tak. czterdzieści? Nie, trzydzieści. Eee, jak przyszedłem do Białostockiego Ośrodka Kultury i chciałem zorganizować koncert pod tytułem Lipowa Deptakiem, to powiem wam tak. Yy, tutaj były sale prób, tu grały zespoły białostockie, miały próby. Yy, a pan dyrektor, z którego się śmiali, że jest dyrektorem od Disco Polo, bo go potem wyrzucili po tym słynnym yy, pokazie filmowym yy, filmu Piotra Krzywca, gdzie grał mój kolega też Paweł Małaszyński, który nam wpychał, no pamiętam, bilety na tą amatorską produkcję filmową, bo tak to było, że te filmy się samofinansowały właściwie. No, były żenujące tak naprawdę, nie? Że gdzieś tam wypożyczyli na przykład helikopter jakiś stary rosyjski, który latał nad lotniskiem, a udawali, że trzymając rurę kanalizacyjną, że strzelają do niego z wyrzutni rakietowej. Także filmy były przaśne, były po prostu paździerzowe, były żenujące tak naprawdę. Ale pamiętam, że wtedy przyszedłem do dyrektora i powiedziałem, że chcę zorganizować koncert Lipowa Deptakiem. Czy mógłby mi pożyczyć sprzęt nagłośnieniowy, żeby zorganizować koncert? To jeszcze były te czasy, gdzie nie było tych przepisów o imprezach masowych, gdzie nie było bramek, ochroniarzy i tak dalej, nie? A pod ratuszem na schodach mogłem ten sprzęt rozstawić i moje znajome zespoły, dwa Power of Love z Białegostoku, pozdrawiam Czarka i zespół The Rebels, pozdrawiam Janka i całą resztę ekipy, zgodziły się wystąpić za symboliczną pizzę i piwo pod hasłem Lipowa Deptakiem, że jak będzie deptak, to będą koncerty i będzie fajnie i będzie w ogóle lepiej niż hałas od samochodów i będzie to centrum kulturalne i społeczne i towarzyskie Białegostoku. Więc pan dyrektor powiedział, nie ma problemu, pożyczę sprzęt za darmo, słuchajcie, za darmo, no bo w sumie to jest finansowane z naszych publicznych pieniędzy, nie? Że pożyczy mi sprzęt, tylko ma problem, bo nie ma jak go przewieźć, nie? To niedaleko jest, wiecie, tam z Białostockiego Ośrodka Kultury pod kościół to nie jest daleko, nie? Ale też miałem sponsora, że mi pożyczył samochód dostawczy, przewiózł mi to ten sprzęt w jedną i w drugą stronę. No i super pięknie, ładnie. Yy...
I koncert się odbył i wtedy dało się robić fajne rzeczy. A potem e, nastąpiła era pani dyrektor e, Dworakowskiej. Jak zawsze się przychodziło i coś się chciało zrobić, to pani mówiła tak, tak, ale pięćset złotych plus V A T za godzinę. Czy coś w tym stylu, nie? I nic się nie dało robić, nie? I było parę takich dużych imprez tylko z dotacji robionych i ten Białostocki Ośrodek Kultury to słynął z tego, że był martwy po prostu, że tu kultury się nie produkowało, tu nie było kulturalnie, tu się tak naprawdę kulturę konsumowało, jak się dostało publiczne pieniądze, przewaliło, nie? Słynny przypadek Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, gdzie Białostocki Ośrodek Kultury próbował przejąć w ogóle tą imprezę od wolontariuszy. No i się skończyło tak, że Jurek Owsiak powiedział, że nie chce współpracować tutaj w Białymstoku w ogóle, bo ma zaufanie do swoich wolontariuszy, do sztabu, a nie tych ludzi, którzy tam zaczęli zawyżać koszty tej imprezy w sposób niebotyczny. Z tego co tam pamiętam, to mąż pani dyrektor na przykład jakieś tam pieniądze za plakaty brał. No różne dziwne historie, wiadomo jak to w instytucjach się odbywały. Pracownicy skarżyli się na mobbing. No i takie różne tam historie były ciekawe. Także Białostocki Ośrodek Kultury akurat słynął z braku kultury. Teraz się zmieniła pani dyrektor. Nie wiem czy... No miejmy nadzieję, że będzie lepiej i trwa to już chyba rok. Takich bardzo dużych zmian nie widać. Trochę na plus tak widać. Jest trochę lepsza atmosfera i no jest więcej luzu generalnie. Eee, no bo tam to już był zamordy straszliwy. Pozdrawiamy panią Grażynę, która słusznie może odpocząć sobie na emeryturze, a chwaliła się kiedyś, pamiętam, że zaczynała pracę w tej instytucji od e, sprzątaczki, a doszła do dyrektora, nie? Więc e, kariera oszałamiająca w stylu amerykańskim, od pucybuta do milionera. Natomiast instytucja była skostniała do szpiku kości i no się nie dawało tutaj dużo w ogóle robić, nie? No tak, także sprawdziłem, to było trzydzieści lat temu. Ja wtedy miałem osiemnaście lat. <laughs> A dzisiaj mam prawie tyle lat, co Białostocki Ośrodek Kultury. Cholera jasna. Kurczę. Ale ja się czuję młodszy niż Białostocki Ośrodek Kultury i wydaje mi się, że ma większe osiągnięcie dla tego miasta. Deptak, drogi rowerowe, tereny zielone przy Galerii Białej, e, przestawienie elektrociepłowni z węgla na biomasę, e, zapobieganie wypadkom ze zwierzętami przez wilcze oczy. Także wydaje mi się, że e, ja, ja jestem sam jeden, <laughs> a Białostocki Ośrodek Kultury przez pięćdziesiąt lat to miał chyba setkę pracowników, nie? No i teraz wiecie, jak to wygląda moim zdaniem. Jest ta duża kina, duża sala kina Forum na górze. Zupełnie bez sensu. To już od lat to wszyscy mówią, że kino jest bez sensu, bo no, żyjemy już w czasach internetu, różnych Netflixów, YouTube'ów i tak dalej, nie? Że mało kto już chodzi do tego kina, że to kino to trzeba by przerobić na, już totalnie na salę koncertową.
Eee, mamy na dole tą kawiarnię Fama, robić imprezy na dwóch poziomach, na dole cateringi, na górze jakieś koncerty. Ludzie by sobie mogli chodzić. No to jest tak w ogóle miejsce z niewykorzystanym potencjałem w centrum Białegostoku, że głowa mała w sumie, nie? Także tu możliwości są. No i przede wszystkim, skoro to się nazywa Białostocki Ośrodek Kultury, to on powinien być otwarty na kulturę, na białostockich twórców, nie? Natomiast tu często tak było do tej pory, że no na przykład dzisiaj chociażby jest jakiś przegląd piosenki, a potem koncert gwiazdy, nie? Dlaczego tu nie ma koncertów białostockich zespołów i to nawet za darmo? Dlaczego one nie mają tutaj prób? Dlaczego nie mogą pokazywać się, nagrywać teledysków? Zobaczcie, ile osób subskrybuje kanał na YouTubie Białostockiego Ośrodka Kultury. Je, mamy ten festiwal filmowy Żubrówka, ile tam jest subskrybentów? Nie pamiętam, chyba za stu subskrybentów jest na kanale Żubrówka, nie? To wszystko jest takie trochę... No jest to, tak powiedziałbym, efekty są skromne. No jest to niewykorzystany potencjał i, i, i można by to robić zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie można by to robić moim zdaniem lepiej, donośniej, huczniej i, i tak, żeby ludzie się bardziej bawili, mieszkańcy Białegostoku z tego Białostockiego Ośrodka Kultury, który ma już pięćdziesiąt lat, bardziej korzystali. A ten neon, to tak powiem szczerze, to tak trochę... Mm, no takie chwalipięctwo, nie? Więc no to chyba tyle na temat.